Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Wstawajcie, pasterze, wstawajcie, pasterze, dosyć wam leżeć. Cud na waszym polu stał się niepojęty, trzeba wam bierzeć.
Śniło mi się, że stąpiły tu anioły. Walenty, Kubo, obudźcie się, cud niebywały.
A coś się takiego strasznego znów dzieje?
A co, nie widzicie, jak niebo goreje? Zabierajcie najprędzej, co każdy z was może i idźcie co prędzej do stajenki, do świętej panienki.
Wziąć by trzeba bochen chleba, trochę masła, no i mleka, garnek miodu, trochę sera i to wszystko bieda szczera.
Śpieszmy ile w nogach sił, by pokłonić się Panu.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.
Jestem z diabłów najgorszy. Duże uczone z dyplomem. Zagarniam swoim ogonem. O tak!
Rozpuszczam ludzi, schlebiam, suję, zwabiam w otchłań piekła i torturuję, torturuję.
Gorszy od was jestem, słodkim głosem kuszę ludzi, potem w ogniu piekielnym męczę, dolewam oliwy i dręczę, dręczę.
Ja też robię, co mogę, czasem coś szepnę do ucha, nie każdy jednak mnie słucha. A marzy mi się, że w ukropie wiecznym i smole wszystkie dusze od stóp do głów smażę, smolę.
Brnieć hołoto! Kłótnie tu na nic! Patrzcie, ile dusz do zdobycia przed wami! Zabierzmy się za nie do płazu, by zaraz za Zawarły pakt z diabłem!
Policzmy im grzechy dokładnie, zanim to z nas je dopadnie.
Oj, nie jeden z nich przeklina i w Wielki Piątek serdelki wcina.
Oj, leniuchom się dostanie, będą codziennie jedli w piekle twarde kluchy na śniadanie.
Precz! Zejdźcie mi z drogi i bierzcie diabliki za pas nogi. Dziecię się w Betlejem narodziło, co przynosi światu nadzieję i miłość. A kysz diabły, a kysz! Bóg się rodzi, by królować na ziemi. Niech w każdym sercu znajdzie swój zakątek.
Pan Jezus drży w kolebce w zimie urodzony, czuwa nad dzieciątkiem tłum aniołów schylony.
Maryja jak Lidia, Jezłem dziecko owija.
Aniołowie liczą minuty.
Pierwsza wieków to godzina ludziom w darze na zegarze od Bożego Syna.
Od światła, od gwiazd, od śniegu biją blaski. Daj ogrzać syneczka, Maryjo pełna łaski.
Anioły ze śpiewem w srebrnych zbrojach niech odstąpią Panno Święta. Niech przyjdą chuchać na dzieciątko litościwe zwierzęta, bo mrozu na dworze stopni siedemnaście.
I wy, pastuszkowie mili, do szopy prędko właźcie, osła i wołu przyprowadźcie blisko, bo wygasło ognisko.
Mróz zęby szczerzy, a dzieciątko w kolebce coraz słabsze leży. I Maryja nad kolebką coraz bladsza.
Prawdę mówił Kuba Stary, że Bóg przyrzekł Adamowi zesłać z nieba Zbawiciela.
Oddajemy swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Teraz wszyscy w porządku, złóżcie dary dzieciątku.
Ubodzy z nas pasterze, to co mamy dajemy szczerze. Choć nie masz berła, ni złotej korony, przed tobą w proch ziemskie sypią się trony.
Chylę przed tobą czoło me w pokorze, Tyś królem nad królami na świata obszarze.
Co było wielkim, małym się stało, gdy Boże Dziecię na świat przyjść musiało.
Kacper jestem, mędrzec król, daję tobie złota wól, by dostatek panował na ziemi i by ludzkie życie odmienić.
Przyjmij od Baltazara mirę, żywicą pachnące zioła, żeby na świecie chorób nie było, żeby zdrowie nas nie opuszczało, jak anioł stróż przy nas trwało.
Kadzidło w ofierze przyjmij od Melchiora na przebłaganie za tych, którym obca pokora, by miłość na zawsze przyszła, pycha precz odeszła.
Powiedzcie nam, jak utulić dziecinę, by zmrużyła oczka niewinne. Śpiewajcie cichutko, a uśnie milutko.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Zobaczcie, kochani, od Boga wybrani, że dziecię w sen zapada. Więc cicho z pokłonem klęknijcie, dziecinę śpiącą pożegnajcie i do domów swoich wracajcie.
Lecz zanim się rozejdziemy, życzenia wam złożyć chcemy.
Na pytanie odpowiemy, dlaczego Boże Narodzenie świętujemy?
Dlaczego się w gwiazdkę na niebie wpatrujemy? Dlaczego śpiewamy kolędy?
Dlatego, żeby się uczyć miłości od Pana Jezusa.
Dlatego, żeby podawać sobie ręce.
Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie.
Dlatego, żeby sobie przebaczać.
By nie być samotnym w tłumie, by innych zawsze zrozumieć.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba wzięli, przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.